Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kolejny filmik z serii Wybierz kartę i sprawdź. A dzisiejsze czytanie będzie dotyczyło, jaką masz mm, swoją moc. Ale moc, która będzie ukazana z różnych struktur, czyli Twoja moc w aspekcie działania, emocjach, relacjach i rozwoju. Jeżeli jesteś ciekaw, to zostań ze mną do końca. Ja jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami tarota ponad dwadzieścia lat. Karty anielskie, wyroczni, kości losu to są techniki dywinacyjne, z którymi do Was ruszam. Również jestem nauczycielką tarota. Jeśli potrzebujesz rozwinąć swoje umiejętności, wszystkie informacje dostaniesz oczywiście tam na dole. Jeżeli potrzebujesz sesji indywidualnych online, jak najbardziej są w możliwościach. Wszystkie informacje na mojej stronie. Za chwilkę przełączę Wam podgląd. Tarot snów, on dzisiaj będzie tutaj, mm, będzie ta talia dzisiaj brała udział i teraz przełączam Wam podgląd na karty i będziemy tutaj sprawdzać Twoją ukrytą moc. O jakich mocach w sobie nie masz na ten moment świadomości, ale lecą te karty nam dzisiaj. No dobra, działamy, moi drodzy. Oczyszczamy i Twoja moc. I teraz tak, do każdej z grup będę wyciągać cztery karty z każdej kubki. To jest tak, działanie, emocje, relacja, rozwój. To jest ta grupa. Teraz tutaj działanie, emocje, relacja, rozwój. I tutaj w działaniu, emocjach, relacjach i rozwoju. Którą spośród tych trzech grup wybierasz dzisiaj ty? Napisz oczywiście swój wybór na dole, tak żeby nie zapomnieć. Podziel się informacją również, jak to czytanie z tobą rezonuje. Ja sobie wybiorę drugą, biorę udział z wami. A co tam? Zatem osoby, które wybrały pierwszą grupę, i idziemy od pierwszej karty, Twoja moc w działaniu. Karta szóstki kielichów jest kartą, która mówi o tym, że najprawdopodobniej umiesz zaczynać wszystko od początku, raz jeszcze, ale z wyciąganiem wniosków. Możesz też umieć jednać bądź a, w jakiś tam sposób współdziałać z innymi. Bo karta szóstki kielichów jest kartą też spółek wszelkiego rodzaju, ale również i kart, które mówią o tym, że w działaniach umiemy działać grupowo. To jest dla ciebie taka twoja wewnętrzna moc, ale wyciągasz przede wszystkim ze swoich działań, czyli z praktycznego działania wnioski. To jest twoja moc. Czy masz tego świadomość? Twoja moc w emocjach. Możesz do pewnych rzeczy podejść też chłodno, możesz też I to też jest dla ciebie te wyciąganie wniosków, bo karta Królowej Mieczy jest kartą, która bardzo często mówi o tym, widziałam, przeżyłam, a teraz wiem, jak to, te kwestie też przekuć w pozytywne historie. Mam też wrażenie, że w twoich emocjach też doświadczasz, ale doświadczasz, żeby być lepszą wersją siebie. Zatem jeżeli masz jakieś trudności w emocjach, to masz wyciągnąć z tego lekcję, bo to jest też twoja tajna moc, właśnie te lekcje. Karta Królowej Mieczy możesz też na chłodno widzieć pewne rzeczy, których inni nie dostrzegają w zależnościach na przykład emocjonalnych. Możesz w emocjach umieć dopasować dwie osoby. Być może mm, dopasowania, widzisz to w innych. Daj znać, jak to z tobą jest, jak to jest twoja moc w relacjach. Zauważasz innych potrzeby, jesteś wrażliwy, wrażliwa na potrzeby, ale też widzisz coś, czego inni nie dostrzegają w drugiej osobie. Widzisz tę, tę ukrytą historię, która ta osoba w sobie też nosi. A twoja moc w rozwoju? Karta czwórki monet. Jeśli coś postanowisz, to to zrobisz, bo czwórka monet jest kartą, która mówi o tym, że nie odpuszczasz do momentu, kiedy ten rozwój nie zostanie zrealizowany. Czwórka monet też jest kartą, która mówi o tym, że uzupełniasz, a później idziesz z tym dalej. Zatem zobacz, co masz w działaniu. Wyciągam wnioski, umiem współpracować, w emocjach potrafię parować ludzi, ale również wyciągać emo- wnioski z własnych doświadczeń życiowych. W relacjach zauważasz ich możliwości, zależności, zauważasz potrzeby bądź kogoś, kto jest alienowany, potrafisz gdzieś tam wciągnąć w towarzystwo, a w działaniach jesteś osobą, która gromadzi, by móc później to wykorzystać do rozwoju własnego bądź miejsca, w którym funkcjonujesz. Czy miałeś, mieliście taką świadomość? Zobaczmy, co tutaj jest w drugiej grupie. Twoja moc w działaniu. Karta szóstki buław. Proszę bardzo, jak cię coś zaciekawi, zainteresuje, to przesz do przodu. Ale też mm, umiesz cieszyć się tymi sukcesami, nawet malutkimi, które są przy tobie. Twoja moc w emocjach, jesteś osobą szczerą, lojalną najprawdopodobniej, ale również jeśli trzeba się z czymś rozliczyć, to robisz to bardzo umiejętnie. W relacjach zwracasz uwagę, czytamy karty w pozytywie w tym przypadku, w relacjach zwracasz uwagę na potrzeby dwóch stron, bo karta trójki kielichów jest, trójki mieczy, przepraszam, jest kartą oczekiwań. Zatem nie skupiasz się tylko i wyłącznie na tych ranach, które gdzieś tam są, ale również zwracasz uwagę na wzajemne oczekiwania w relacjach, co może dawać ci taką podstawę do tworzenia fajnych relacji koleżeńskich, przyjacielskich na tej zasadzie, bo tutaj czytamy o mocy, nie negatywach. Jeżeli chcecie film o negatywach, to dajcie na dole, a to, co warto poprawić w sobie na przykład, tak? Twoja moc w rozwoju, karta dziesiątki monet, działasz długoterminowo. Nie skupiasz się, zobacz, szóstka buław kartą w działaniu jest kartą, która, i ją czytamy w pozytywie, że jeżeli w coś wierzysz, a coś tutaj jest zgodne z tobą, to rozpalasz jakby ogień temu całości. Natomiast karta dziesiątki monet w mocy rozwoju działasz długofalowo, ale też i rozwijasz się konstans. A, i to jest u ciebie. Dbasz o... Mm, twój rozwój musi się opierać na wartościach. I to jest twoja tajna moc również. Zreasumujmy to, jak zrobiliśmy to w przypadku pierwszej grupy. Zatem to, co masz w sobie, moc w działaniach, umiejętność cieszenia się z drobnych sukcesów, co napędza cię do przodu, systematyka również. W emocjach jesteś lojalną osobą, osoba, która też, jeśli trzeba coś podsumować, z czymś się rozliczyć, to świetnie to robi. Jesteś osobą w relacjach, która funkcjonuje w, w, wobec oczekiwań wzajemnych, czyli umiesz znaleźć tę zależność, a w rozwoju długofalowość, a długoterminowość. No i osoby, które wybrały trzecią grupę kart. Twoja moc w działaniu to, no właśnie, potrafisz forsować przeszkody. Tak jak ty pokonujesz przeszkody, tak mało kto. Masz tę moc w sobie. Jeśli jeszcze tego nie odkryłeś, to czas właśnie, żeby sobie to uświadomić. Twoja moc w emocjach, jeśli kochasz, to całym, całą sobą, ale też masz serce na dłoni, to jest też twoja moc. Pamiętaj o tym. A twoja moc w relacjach, dziesiątka mieczy, umiesz się podnosić po porażkach. Ale również dziesiątka mieczy jest kartą, która mówi o tym, wyciągasz wnioski z relacji, ale też zauważasz tych, którzy potrzebują tej pomocy. Umiesz też innych podnieść z kolan, dosłownie. I karta rozwoju. <laughs> No, to jest twoja najlepsza jakby karta, oprócz tych emocji, które mówią o tym, że masz serce na dłoni, jak, na dłoni, jak kochasz to szczerze, a rozwijasz, pomnażasz zasoby. A nie wiem, czy też jesteś osobą, która kreatywnością się chce tutaj zajmować, takim nieszablonowym jakby zawodem, bo to jest w twoich jakby zasobach w rozwoju. Cesarzowa upiększa to, a co inni y, mogą uznać za brzydkie. Ty z brzydoty zrobisz coś pięknego, ale również, że umiesz pomnażać to, co dostaniesz, czyli w A przysłowiowy kamień w złoto możesz zamienić. On się może stać złotem. Zatem masz tę moc w sobie. Jeśli masz tę świadomość, świetnie, działaj dalej. Jeśli nie, to zwróć uwagę, czego w sobie nie dostrzegasz, bo ta moc jest po prostu w tobie. Zreasumujmy to, moi drodzy. Karta drzewka życia, w moc w działaniu umiesz pokonywać problemy. Być może, a właśnie im większy problem, większe zadanie, to ty to właśnie jesteś w stanie pokonać. A być może umiesz działać pod presją czasu. A to też jest dla twoja tajna moc, tak? A w emocjach szczerość, krystaliczność emocji, serca, ale też i taka uczciwość własna i też pasja jest twoją też, nazwijmy to, emocją, która cię napędza. W relacjach podnosisz ludzi z kolan, ale również i wyciągasz wnioski z relacji, które być może w jakiś ten sposób cię skrzywdziły. A twoja moc rozwoju to jest pomnażanie zasobów, które w rękach posiadasz. Masz tego świadomość? Dajcie znać bardzo proszę, jak to czytanie Wam się podobało i czy chcecie posłuchać, nad czym warto, żebyście popracowali na ten moment, bo oczywiście każdy z nas jest w innym momencie swojego życia, a i w tym momencie, kiedy to czytanie trafiło do Twoich zasobów oglądania, a może wskazać Ci właśnie tę sferę, ten aspekt, który może wymagać na ten moment Twojej uwagi. Ja Wam życzę pięknego dnia. Dziękuję Wam bardzo, bardzo za Waszą aktywność, komentarz, łapkę. Jeżeli chcesz więcej, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.